No siema Elos, mam do was krótką zagadkę. Na podstawie otaczającej mnie przyrody macie 5 sekund, aby stwierdzić, gdzie jestem. <laughs> Liczę do 5. 1, 2, 3, 4, 5. Powiedzcie na głos. Mogę się założyć, że większość z was zgadła. Witam was w Kazimierzu Dolnym. <laughs> Zaczynamy z grubej rury, <laughs> bo chyba od najbardziej popularnego miejsca w Kazimierzu Dolnym, czyli wąwóz Korzeniowy Dół. Trafić teraz na obrazek bez ludzi jest to nie lada wyczynem, ale jak widać można, udało się. <laughs> Ale patrzcie, tutaj jest naprawdę, naprawdę bardzo efektownie. Normalnie stąd widać, jaką siłę ma natura, jaką siłę ma system korzeniowy drzew. No powiem wam, że to jest naprawdę sztosik. Przede mną także jest jeszcze jedno takie bardzo odkryte drzewo. Pokażę wam. Wszyscy sobie robią przy nim zdjęcia i ja wcale się nie dziwię. Sam chyba chcę mieć. <laughs> Wąwozów w Kazimierzu jest kilka, ten jest najbardziej popularny. Przed chwilą byłem 10 km pod Kazimierzem i ogólnie teren tutaj jest tak ukształtowany, że tych wąwozów jest mnóstwo. Ale takich bardzo popularnych jest kilka i jestem właśnie jednym z nich. Ja pamiętam, kiedy ten wąwóz był opisywany gdzieś na przyrodzie w podstawówce i dopiero teraz mam okazję zobaczyć to na własne oczy. I tak jak mając kilkanaście lat, coś takiego, byłem oczarowany zdjęciami, to teraz jestem oczarowany na żywo. Można się tutaj serio poczuć jak w bajce. <laughs> Przedzierające się promienie słoneczne przez drzewa, przez konary drzew, przez liście. Oświetlają tutaj naprawdę bardzo jasny piach oraz chyba glinę. Powiem wam, że naprawdę robi to ogromne wrażenie. <laughs> Jeżeli chcecie się tutaj dostać, nie jest to w ogóle problematyczne. Jest to, tak jak mówiłem, najbardziej popularna miejscówka tutaj w Kazimierzu Dolnym, tylko musicie liczyć się z tym, że możecie trafić na tłumy turystów, ale ja się wcale nie dziwię, że są tutaj tłumy, ponieważ jest tutaj <laughs> serio pięknie. Możecie dostać się tutaj albo podjeżdżając własnym autem, wtedy musicie liczyć się z kosztem 5 zł za godzinę parkingu bądź 15 zł za cały dzień. Możecie dojechać tutaj meleksem, na przykład z rynku.
Ale nie wiem, ile kosztuje, bo nie uskuteczniam. Możecie także wybrać się z centrum miasta na piechotę. Kazimierz Dolny jest nazywany najpiękniejszym miastem w całej Polsce, albo nawet i w Europie. Na razie zwiedzam pierwszą miejscówkę. Jest naprawdę świetnie. Akurat ten wąwóz często jest uskuteczniany w malowidłach przeróżnych artystów. A teraz już wychodzę. Tak naprawdę nie jest to długa wycieczka. Myślę, że kilkanaście minut i przejdziemy w tą i z powrotem. Nie jest to długi wąwóz, ale naprawdę, naprawdę warto.
And you will see I'm floating around 10 feet over ground. I'm floating around 10 feet over ground. I think you like it.
O, właśnie o tych meleksach wam <laughs> mówiłem. No powiem wam, że jest to w sumie nawet spoko opcja. Nie są to konie, nie? Więc bardzo duży plus dla Kazimierza Dolnego za pomysł z meleksami. Jeżeli chcecie uniknąć tłumów, a myślę, że jest to raczej bardzo trudne w tamtym korzeniowym dole, <laughs> to możecie wybrać alternatywną drogę. Tutaj też wiedzie ścieżka czerwona i zielona. I odkryłem to bardzo przypadkowo. Tam za mną jest parking. Od parkingu idzie się jakieś 2-3 minuty do tamtego wąwozu, a jeżeli pójdziecie w drugą stronę, od razu od parkingu, to jest taki wąwóz, czy on jest tutaj zabetonowany, po prostu prowadzi on chyba do jakichś domów po prostu. Więc musieli to zrobić z troski o mieszkańców, ale wrażenie też tutaj jest bardzo pozytywne, są odkryte konary, odkryte korzenie. Naprawdę wygląda to bardzo efektownie. Przed chwilą właśnie mijałem pana, który prowadził rower załadowany przeróżnymi dobrami warzywnymi, że tak powiem. <laughs> Cudo.
Jak już będziecie zwiedzać wąwóz, warto zatrzymać się po drodze przy starej chacie. Myślę, że jest to niebywała atrakcja, ponieważ jest bardzo dobrze zachowana. Sięga ona przełomu XVII i XVIII wieku, ale jak ona tutaj stanęła? Był kiedyś taki ziomeczek o nazwisku Kobiałko, <laughs> twórca pomnika na Wawelu, by the way. I przywędrował sobie tutaj spod Krakowa i osiedlił się w miejscowości o nazwie Doły. Stworzył tam sobie dworek i na podstawie, a czy ku czci jego nazwisku nazwano Doły Kobiałkowe. Dwór już nie istnieje, ale zachowała się natomiast ta stara chata, która jemu i jego rodzinie służyła jako schronienie przed ulami. 200 ich było tutaj niedaleko, więc musieli mieć w razie co taką małą chałupę, żeby można było się schować. <laughs> Obecnie jest ona pod rękoma PTTK, można sobie zjeść w niej albo obok ciacho i wypić kawę. Kazimierz Dolny jest położony około 2 godziny drogi autem od Warszawy, dlatego też ceny nie są tutaj najniższe. No nie ukrywajmy, nie chcę, żeby to zabrzmiało źle, ale jednak ludzie z Warszawy zarabiają nieco więcej niż pozostała część Polski, więc stąd właśnie taka sytuacja. Ale nie jest to prawdą, że nie można zjeść tutaj tanio. Jestem teraz w jakimś barze Weranda, oczywiście nie jest to jakaś ekskluzywna restauracja. I za 16 zł będę jeść takie placki ziemniaczane. Za chwilę jeszcze pani przyniesie mi zupę grzybową zadyszkę, więc da się. <laughs> Wystarczy troszkę poszperać lub wejść i zobaczyć menu. Oczywiście są też restauracje z warszawskimi cenami, no słuchajcie, coś za coś. Ale dla osób, które raczej czynią podróże budżetowe, dla nas też coś jest. <laughs> I teraz przystępuję do konsumpcji. <laughs> I dotarłem w miejsce, którego myślę nie da się ominąć, będąc w Kazimierzu Dolnym. Jestem na rynku. Zewsząd otulają mnie kamienice. Na środku rynku jest studnia. Wszędzie rozłożeni są artyści rysujący przepiękne portrety. A z tej strony, bardzo proszę, są kamienice, które niewątpliwie wyróżniają się swoim charakterem wizualnym.
Był sobie taki Mikołaj oraz Krzysztof, bracia to byli. Kupili owe kamienice i stwierdzili, że coś muszą zrobić z własnym hajsem. No i po prostu poprzez udekorowanie fasad tych budynków przez liczne ornamenty, gzymsy oraz attyki, czyli te cosie na górze budynków zasłaniające dachy, niewątpliwie udało im się wyróżnić te kamienice pośród wszystkich pozostałych. Wszystkie są piękne, ale te za sprawą swojej jasnej kolorystyki oraz zdobień naprawdę robi wrażenie. Myślę, że najlepszym dowodem jest to, że każda osoba chyba wchodząca na ten rynek stanie właśnie chociaż jeden raz przed tymi kamienicami i pstryknie foteczkę na Facebooka, Instagrama czy inne social media. <laughs> No, powiem wam, że jeżeli jesteście wrażliwi na piękno architektury, to na pewno będziecie zadowoleni, jeżeli odwiedzicie to miasto i staniecie akurat przed tymi kamienicami.
High and low, it's how I roll. A shooting star in a film noir. I'm floating
To wezmę sobie tego.
No proszę uważać, że właśnie nie wypadł, bo pan do góry nogami.
<laughs> Trzymam, no, ale dziękuję. Do widzenia. Kupiłem sobie właśnie takiego koguta. Jest to symbol tego miasta, więc za chwilę usiądziemy i zobaczymy, czy to jest w ogóle dobre. A teraz idę na Górę Trzech Krzyży. Słuchajcie, kupiłem sobie tego słynnego koguta. Niestety nie było w niczym innym niż plastik. Wygląda to w ten sposób. Koguta mi to raczej nie przypomina, <laughs> przynajmniej nie z tej strony. Mają wyobraźnię to na pewno. Ale przed oficjalną degustacją może zapoznajmy się z treścią, skąd w ogóle się wziął ten pomysł, czyli legenda o kogucie z Kazimierza. Ale wspomogę się telefonem, bo jest to bardzo długie. Dawno, dawno temu na jakiejś tam wietrznej górze rósł wielki dębowy las i tam mieszkańcy Kazimierza postanowili sobie odprawiać jakieś pogańskie rytuały i palili ogniska. I właśnie wtedy nad tym lasem leciał sobie diabeł i postanowił, że zamieszka nieopodal w jamie wąwozu, bo spodobały mu się owe ogniska. Kiedy diabeł rano się obudził i zobaczył piękno całej krainy, postanowił osiedlić się na dobre. No ale musiał coś jeść, co nie? No i pewnego dnia owy diabeł zobaczył w Kazimierzu koguta. Takiego pięknego, dorodnego i szczęśliwego i postanowił go zjeść. Był tak przepyszny, że od tej pory diabeł postanowił jeść tylko i wyłącznie ptaki, a najbardziej smakowały mu owe koguty, takie czarne, z dorodnymi, czerwonymi tymi grzebieniami.
Wszystkie koguty znalazły się w niebezpieczeństwie. Koniec końców owy diabeł zjadł wszystkie koguty i pozostał tylko jeden. Jeden najstarszy, bardzo mądry kogut postanowił się obronić przed pożarciem przez diabła. Postanowił przechytrzyć go i ukrył się wraz z piękną kurą, no jakby inaczej, <laughs> w przygotowanej wcześniej kryjówce. Diabeł używał całej swej mocy, aby ich znaleźć, ale niestety nie dał rady. Nieoczekiwanie z pomocą pośpieszyli kogutowi zakonnicy. Nie wiem, co brały te osoby, które wymyślały tą legendę, ale musiało być to pewnie tak dobre jak owy kogut i ten smakołyk. Ale czy jest dobry, to za chwilę się przekonamy, ale kontynuujmy. Ci zakonnicy poświęcili diabelską norę i wszystko wokół. No i gdy ten czart, diabeł wrócił, nie mógł znieść zapachu święconej wody i uciekł w popłochu. I ten ocalony kogut wyszedł z ukrycia i dumnie spacerował ulicami miasta. I właśnie na pamiątkę tego wydarzenia w Kazimierzu zaczęto wypiekać koguty z drożdżowego ciasta. To już wiemy, z czego to jest. No i do dziś jest on turystyczną atrakcją i obowiązkowym przysmakiem podczas wizyty w tym urokliwym miasteczku. No to teraz dopełnijmy tą legendę i spróbujmy tego koguta. A i w sumie jak tak z daleka teraz na niego spojrzałem, to może nawet i go widzę. Dobrze, to oderwijmy kawałek i zatraćmy się w tej przyjemności. Może być. 8 zł zapłaciłem za to. Troszkę suche, ale może być. Zjem na kolację. Jakby tak pomoczyć w mleku, byłoby idealne. Jestem teraz na Górze Trzech Krzyży. Raz, dwa i trzy. Te miejsce upamiętnia ofiary epidemii cholery z 1708 roku. Jest to bardzo zacny punkt widokowy na cały Kazimierz Dolny. Widać, a za chwilę w sumie sami zobaczycie, co widać. Chodźmy.
Słońce jest już coraz niżej, za kilka godzin będzie zachód słońca. Niewątpliwie byłby to ładny widoczek, ale chyba będę musiał już spadać dalej. Poza tym, że jest piękne stare miasto, przepiękna natura wokół, warto też pospacerować się tymi mniejszymi uliczkami po to, żeby po pierwsze odpocząć od turystów, <laughs> a po drugie, żeby po prostu podziwiać budownictwo. Takie, wiecie, co rzeczywiście w nich ludzie mieszkają. Wygląda to bardzo fajnie, tak jakbyśmy chodzili po bardzo dużej, dobrze zachowanej wsi. <laughs> Vloga z Kazimierza Dolnego kończę takim nadwiślańskim akcentem, ale w celu dopełnienia może kilka ciekawostek. Na początku Kazimierz Dolny był osadą i to bardzo dawno, bo w XI wieku. Na wzgórzu istniała osada Wietrzna Góra. Pamiętacie? To jest ta, o której mówiłem, że palili ognisko, za chwilę diabeł nad nią przeleciał i ulokował się w jakimś wąwozie. Tak, to właśnie o tej górze mówię. Kazimierz Sprawiedliwy przekazał ową osadę Norbertankom, a one zmieniły nazwę osady właśnie na Kazimierz, od jego imienia. Dopiero po około, mniej więcej, mniej w sumie 100 latach dodano przymiotnik dolny, a to po to, żeby odróżnić ten Kazimierz od tego pod Krakowem. Ale jak mówi Wikipedia, założenie miasta oraz budowę zamku obronnego legenda przypisuje Kazimierzowi Wielkiemu. Niewątpliwie jest to bardzo urocze miasto, malutkie, ale teraz pytanie, czy da się zwiedzić Kazimierz Dolny w jeden dzień? Zdecydowanie twierdzę, że nie. <laughs> Jest tyle pięknych miejsc, że nie da rady ogarnąć wszystko w 24 godziny. Nawet nie 24 godziny, no bo tyle trwa doba, ale dzień trwa mniej. Więc myślę, że weekendzik należy sobie... Tak, może no, nie weekendzik, bo w weekend jest bardzo dużo turystów, <laughs> więc może dobrym pomysłem jest przyjechanie tutaj w poniedziałek. Ja akurat jestem w poniedziałek i turystów jest o wiele mniej. Natomiast ja muszę dzisiaj jechać już dalej, ale na laurach nie spocznę. Co prawda Kupiłem już sobie <laughs> kogucika, magnesik, ale jeszcze tutaj mam zamiar wrócić, ponieważ te wszystkie wąwozy jednak trafiły do mnie i mam zamiar wszystkie po kolei zwiedzić. Na razie widziałem tylko jeden, ale wszystko przede mną. Jeżeli podobał wam się ten vlog, będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał. Oczywiście tylko wtedy, jeżeli macie na to ochotę, chcecie mnie oglądać. Jeżeli podobał wam się film, to oczywiście mile widziane łapki w górę. Jeżeli chcecie mnie więcej, zapraszam wtedy na mojego Instagrama, Marcin Elos się tam nazywam. Wpadajcie też na Facebooka. Wszystkie przydatne linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. No i co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia. Cześć!
Yeah, I know you like it more than you ever wanted to. I know you like it. I think I like it too. Yeah, I know you like it more than you ever wanted to.